Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo jest mi miło, że mogę wystąpić ze swoim referatem na tej konferencji. Na początku swojego wystąpienia zaprezentuję uwagi wprowadzające do podjętego tematu. Odpowiem, czy raczej przypomnę raz jeszcze, czym jest kryzys, powiem też, co to jest edukacja, czym jest kryzys edukacji. Następnie naprawdę bardzo krótko zaprezentuję spostrzeżenia Arystotelesa na temat edukacji, żeby potem oddać głos uczniom, czyli podmiotom edukacji, i przedstawię tutaj Państwu kilka odpowiedzi, jakich udzielili moi uczniowie, zapytani o to, czy, a jeśli tak, to co jest nie tak z obecnym systemem edukacji. Następnie przywołam rozważania Tomasza z Akwinu na temat tego, co to jest nauczanie i kto to jest nauczyciel. No i wreszcie skonkluduję swoje rozważania, odpowiadając na pytanie, co tak naprawdę znajduje się dzisiaj w kryzysie. Czyli co to jest kryzys na początek. Władysław Kopaliński określa kryzys zgodnie z greckim znaczeniem tego terminu jako okres przełomu, przesilenie, decydujący zwrot, a także okres załamania gospodarczego. W literaturze znajdujemy dodatkowo jeszcze następujące określenia kryzysu. Punkt zwrotny do zmiany na lepsze lub gorsze, znaczące zdarzenie emocjonalne lub radykalna zmiana statusu w życiu człowieka, chwila, gdy decyduje się, czy dana sprawa lub działanie będzie postępować dalej, ulegnie modyfikacji, czy też zostanie zakończone, stan cierpienia z towarzyszącymi uczuciami zagrożenia i lęku przeżywanymi w związku z tymi wyżej wymienionymi zdarzeniami i jeszcze kulminacja konfliktów w różnych dziedzinach życia społecznego. Może to zabrzmi banalnie, ale no, kryzys jest niewątpliwie częścią naszego życia, dotyczy nas wszystkich, tego, co jest ważne. Kryzys jest spodziewany, a nawet nie bałabym się powiedzieć, że jest pożądany. Wymaga od nas zmian i podejmowania nowych wyzwań i zadań. Kryzys zapobiega stagnacji, pomaga w kształtowaniu w człowieku cnoty męstwa, która polega na osiąganiu dobra trudnego, na pokonywaniu trudności i ograniczeń. Kryzys jest informacją, że coś jest nie tak. Ale z drugiej strony zdarza się, że sytuacje kryzysowe wywołują też kształtowanie postaw zachowawczych, często rezygnację, a nawet taki skrajny krytycyzm rzeczywistości, zamiast poszukiwania rozwiązań sytuacji trudnych, innych niż te, do których jesteśmy przyzwyczajeni.
A czym jest edukacja? Tak króciutko, to jest wyprowadzanie kogoś ze stanu gorszego do lepszego, wyższego, podnoszenie wzwyż. Jest to ogół zabiegów zmierzających do przekształcenia człowieka, wyprowadzenia go ze stanu natury do stanu dojrzałego człowieczeństwa, pomoc udzielana rozwijającej się osobie, mająca na celu zaktualizowanie jej zdolności życiowych, fizycznych, intelektualnych, twórczych, moralnych i religijnych, w kierunku pełnej dojrzałości ukazanej w ideale wychowawczym. Edukacja może być też rozumiana jako wprowadzanie w kulturę, wymaga wtedy działań zarówno informujących, czyli nauczanie, ale też adaptacyjnych, które oczywiście nie oznaczają takiego pasywnego dostosowania się. Co ważne, edukacja implikuje proces instrukcji, wyjaśniania i nauczania, ale chodzi tutaj o takie nauczanie, które nie tylko odwołuje się do rozumu, ale także do duchowych potencjalności osoby, czyli będzie takim działaniem poruszającym i rozumność, i wolność osoby. I teraz, czym jest kryzys edukacji? Zacznę od tego, że kryzys edukacji może przybrać formę konstruktywną lub destruktywną. Konstruktywny kryzys polegałby na dostrzeżeniu, że dotychczasowe metody, narzędzia przestały być skuteczne i słuszne, czy szerzej adekwatne, stosowne z różnych powodów. Postęp technologiczny, rozwój intelektualny, moralny, społeczny czy sytuacja polityczna. I to wymaga wówczas gruntownego namysłu nad zastaną rzeczywistością i wprowadzenia zmian, które sprawiłyby, że działania przez nas podejmowane są odpowiedzią na dostrzeżone zmiany i sprawiają, że to, co bezsensowne czy złe, ustępuje miejsca temu, co sensowne i dobre. Destruktywny kryzys w edukacji wiąże się z oderwaniem jej od celu, jaki powinna realizować, na utopijnym dążeniu do realizacji wizji nie mającej przełożenia na rzeczywiste, na rzeczywiste problemy i potrzeby. I to oderwanie może być powodowane od wewnątrz, kiedy fałszuje się istotę i rolę edukacji, czyli to, czym ona jest i kim jest ten, który jest edukowany, czyli człowiek jako osoba, rozumna i wolna jednostka. Lub też od zewnątrz, gdy inne sfery działalności człowieka próbują uczynić z edukacji narzędzie opresji, manipulacji, czy po prostu realizacji własnych celów nieuwzględniających dobra człowieka, zarówno w jego wymiarze indywidualnym, jak i społecznym. Przeszkodą na drodze konstruktywnego kryzysu w edukacji jest na pewno wszechwładny biurokratyzm, rozrost przepisów, ustaw, które sprawiają, że trudno jest wprowadzić zmiany do systemu bez całkowitej przebudowy. Nie oznacza to jednak, że dostrzegając błędy obowiązujących rozwiązań, możemy biernie się im przyglądać i tłumaczyć, że nie ma sensu niczego zmieniać, bo to i tak nic nie da, że to jest przysłowiowa walka z wiatrakami. Możemy zacząć od siebie i na tyle, na ile to jest możliwe, realizować model edukacji, której celem jest człowiek i jego integralny rozwój, czyli fizyczny, intelektualny, duchowy i społeczny.
I teraz bardzo krótko zobaczmy, co Arystoteles twierdził na temat edukacji i jak charakteryzuje on człowieka, który znajduje się w nastoletnim, więc chyba najtrudniejszym z perspektywy nauczyciela i wychowawcy wieku ucznia. Spostrzeżenia należące do dziedziny pedagogiki Arystoteles mógł uczynić oczywiście na dworze Filipa drugiego, gdzie przebywał, odpowiadając za wychowanie Aleksandra Wielkiego. Arystoteles zawarł szereg wniosków dotyczących wychowania w ósmej Księdze Polityki, która rozpoczyna się następującymi słowami. Nie ulega zatem żadnej wątpliwości, że prawodawca powinien się zająć w pierwszym rzędzie wychowaniem młodzieży. Jeśli się tak w państwach nie dzieje, to cierpią na tym ustroje, gdyż obywatele muszą być odpowiednio do każdego ustroju wychowani. Arystoteles rozkłada wychowanie na dwadzieścia jeden lat. Dzieli tutaj rozwój człowieka na trzy fazy. Do siódmego roku życia, od siódmego do czternastego roku życia i od czternastego do dwudziestego pierwszego roku życia. Czas do piątego roku życia w ogóle powinna wypełniać swobodna zabawa, nie należy zmuszać dzieci do nauki, powinno się tutaj wykorzystywać ich naturalne potrzeby obserwowania otoczenia, naśladowania czynności dorosłych. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na dobór bajek, wierszy, opowiadań oraz opiekunów, czyli ludzi, przy których dzieci wzrastają i się rozwijają. Drugi etap dzieciństwa obejmuje przygotowanie dzieci do nauki poprzez obserwowanie zajęć starszego rodzeństwa czy starszych dzieci znajdujących się w okolicy. W siódmym roku życia dziecko powinno zostać już oddane do szkoły, a po siedmioletnim okresie kształcenia takiego elementarnego następuje drugi okres siedmioletni poświęcony w dużej mierze wychowaniu fizycznemu. Następnie Arystoteles zaleca kontynuowanie nauki w zakresie matematyki, astronomii, literatury, poezji, retoryki, etyki i polityki. A od okresu dojrzewania do dwudziestego pierwszego roku życia uczniowie powinni poznawać reguły funkcjonowania państwa i zgłębiać filozofię. Arystoteles uważał ponadto, i myślę, że to jest bardzo ważne, że każdy zasługuje na równe wychowanie, ale nie należy oczekiwać równych jego efektów, z tej prostej przyczyny, że każdy człowiek ma różny potencjał intelektualny. Ale Arystoteles dostrzega, że pewne cechy związane z charakterem człowieka są wspólne w zależności od okresu życia i powinno się to mieć na uwadze. I tak, osoby młode charakteryzuje skłonność do rozmaitych namiętności. Ich działanie jest zatem silnie przyporządkowane uczuciom, jakich doświadczają. Te, uczu- te uczucia ym, uzewnętrzniają się często w skrajnej formie. Są gwałtowne, zmieniają się niezwykle szybko. Młody człowiek jest nadpobudliwy, porywczy, skory do gniewu, a przy tym nadwrażliwy, ambitny i próżny. Czyli można powiedzieć, że jest mieszanką skrajności, bo jeszcze dodatkowo z uwagi na małą ilość doświadczeń jest beztroski i łatwowierny.
I z tej przyczyny reaguje niezwykle gwałtownie na doznawane krzywdy. Charakteryzuje go odwaga, duma, a także wiara w dobro i ufność we własne siły. Woli zajmować się tym, co piękne, a nie tym, co pożyteczne, jednak zawsze kierując się pewnym naturalnym zmysłem moralnym. I ta swoista taka bezpretensjonalność, naiwność i gwałtowność przejawiają się również w nadgorliwości. Arystoteles pisze, że młody człowiek zawsze nadmiernie kocha i nadmiernie nienawidzi. Wydaje mu się, że wszystko wie, przez co bywa nieposłuszny i hardy. I wszelkie uczynki, jakich też podejmuje się osoba młoda, one są nastawione z reguły na czynienie dobra i są nacechowane altruizmem. I teraz w tym kontekście zobaczmy, jakie trudności we współczesnej edukacji polskiej dostrzegają uczniowie. To są licealiści, czyli osoby w wieku nastoletnim. System edukacji jest przestarzały. Opiera się na ocenach, które demotywują, nie stanowią konstruktywnego feedbacku, stanowią pole do wzajemnego porównywania się, deprawują, bo skłaniają do oszukiwania. Uczymy się dla ocen, a nie dla wiedzy, więc nie mamy oporów, żeby ściągać albo odpisywać zadania. Oceny stygmatyzują ucznia, odbierają mu chęci w punkcie wyjścia, często są uznaniowe i dają pole do niesprawiedliwego traktowania. Metody stosowane podczas lekcji są przede wszystkim podawcze, a nie aktywizujące. Nauczyciel przez czterdzieści pięć minut mówi i każe zapisywać. System edukacji zabija kreatywność, nie wyposaża w życiowe umiejętności, zawiera w sobie treści, które są niepotrzebne. Jest przeładowany godzinowo. Uczniowie spędzają w szkole wiele godzin, a dodatkowo mają jeszcze prace domowe i muszą uczyć się sami w domu, co sprawia, że są przemęczeni i niewyspani. Jest takie błędne koło. Uczniowie mówią, że idą niewyspani do szkoły, więc nie korzystają tyle, ile mogliby, gdyby byli wypoczęci. No to po powrocie muszą nadrabiać, więc uczą się do późna i tak dalej. Kolejna sprawa to prace domowe, które zostały tak naprawdę wprowadzone jako forma karania niegrzecznych uczniów, tymczasem teraz stanowią element konieczny w nauczaniu szkolnym. Szkoła wymaga od ucznia, żeby się uczył, ale nie uczy go, jak się uczyć i czego się uczyć. Szkoła powinna nauczyć myśleć i szukać, uczyć samodzielnego myślenia, zaradności życiowej, dostrzegania powiązań. Szkoła nie ma charakteru wychowawczego, nie rozmawia się w niej o uczuciach, emocjach, problemach rówieśniczych. Kolejna rzecz, jaką sygnalizują uczniowie, to problemy z nauczycielami. Nauczyciele okazują uczniom swoją frustrację, przez co jawią się jako osoby, które pracują w szkole, bo nie wyszło im gdzie indziej. Każdy nauczyciel uważa, że jego przedmiot jest najważniejszy i każe uczyć się nawet tego, co wykracza poza wiedzę podstawową i potrzebną do ogólnego rozwoju.
Relacje są zbyt formalne, nauczyciele traktują uczniów z góry, lekceważą ich i ich problemy, nie pozwalają wchodzić z sobą w dyskusję, nie potrafią przyznać się do błędu, oczekują szacunku, chociaż nie okazują go uczniom. Nauczyciele mają swoich ulubieńców i bywają niesprawiedliwi, a jak raz sobie wyrobią zdanie na czyjś temat, to nie chcą go potem zmienić. Zmuszają uczniów do bez-, bezproduktywnych działań. Nie wyjaśniają celu i sensu uczenia się określonych treści. I ostatnia rzecz, na jaką wskazują uczniowie, to hipokryzja nauczycieli, czyli brak zgodności pomiędzy tym, co mówią, a tym, co robią. Ja przedstawiłam tutaj autentyczne argumenty uczniów. One są efektem rozmowy, jaką przeprowadziłam z licealistami drugiej klasy w ubiegłym tygodniu. I oczywiście możemy z nimi dyskutować. Wiadome jest to, że perspektywa uczniów różni się od perspektywy nauczycieli. Wiemy też, że ocena uczniów często bywa formułowana na wyrost. Chodzi mi o to, żeby zdawać sobie sprawę z tego, jak uczniowie postrzegają szkołę i zastanowić się, czy któryś z tych zarzutów naprawdę nie jest słuszny. A jeżeli tak, to czy naprawdę nie da się nic z tym zrobić? Oczywiście nie było okresu w historii, w którym szkoła i system edukacji nie podlegałby krytyce. To jest naturalne, a nawet konieczne. Bo tak jak struktura bytu ludzkiego jest dynamiczna i dzięki temu zapewnia człowiekowi nieustanny rozwój, podobnie rzecz ma się z dziedzinami ludzkiej działalności. Ta nieustanna weryfikacja jest konieczna, ona pozwala wyłapać to, co błędne i zastąpić tym, co prowadzi do celu. A w przypadku edukacji pierwotnym celem jest intelektualno-poznawczy rozwój człowieka, a jej celem ostatecznym integralny rozwój osoby. I teraz jeszcze Tomasz z Akwinu. O nauczaniu i nauczycielu też bardzo krótko. Tomasz z Akwinu uważa nauczanie za najlepszą drogę osobowej realizacji człowieka. Zaznacza, że ukierunkowanie na dobro osoby, jakim jest prawda, doskonali nie tylko ucznia, ale również samego nauczyciela. Ale wymaga od nauczyciela spełnienia określonych wymagań. Pierwszym z nich jest ubóstwo. Nie chodzi tutaj oczywiście o ubóstwo rozumiane jako brak środków materialnych potrzebnych do zaspokojenia potrzeb życiowych, ale o pokorę wobec posiadanej wiedzy i mądrości i traktowanie swojego zawodu również w kategoriach misji. Tomasz z Akwinu określa nauczanie jako jałmużnę duchową, dzieło miłosierdzia względem nieznających mądrości. Nauczanie nie jest sumą korzyści i przywilejów, które przysługują nauczycielowi z racji funkcji, którą pełni. Łacińskie określenie licentia docendi, czyli licencja nauczania, nie daje nauczycielowi niczego oprócz prawa do nauczania. Trzeba oczywiście zaznaczyć, że nie każdy to prawo otrzymuje, no bo nauczać może ten, kto rzeczywiście mm, no może udzielać swojej wiedzy innym, bo sam posiada ją w stopniu wyższym.
Ostatnią powinnością nauczyciela jest ukierunkowanie na dobro ucznia. Podstawowy cel pracy nauczyciela zawiera się zdaniem Tomasza w prowadzeniu do prawdy jako dobra osobowego i zarazem głównego celu rozumnego życia człowieka. Ale tutaj też Akwinata zaznacza, że tkwiąca w człowieku zdolność samodzielnego dochodzenia do prawdy sprawia, że nauczyciel może wyłącznie pomagać w jej odkrywaniu, czyli głównym zadaniem nauczyciela jest pobudzanie intelektu ucznia do poszukiwania i afirmacji prawdy, a zadaniem ucznia bycie otwartym na prawdę i chęć jej poznania. Co więcej, uczyć trzeba umieć. Edukacja to mówienie o rzeczach trudnych w możliwie prostych, prosty sposób. I teraz wypracowanie w uczniu przekonania, że sam bez pomocy nauczycieli nie osiągnie wiedzy, jest kluczowym elementem dalszego rozwoju. Średniowieczny filozof i teolog Bernard Chartres wypowiedział takie słowa, które wskazują, jak ważne jest korzystanie z wiedzy i rozumienia osób, które dążyły do poznania prawdy przed nami. Jesteśmy jak karły, które wspinają się na ramiona gigantów. Czyli parafrazując te słowa, żeby proces edukacyjny był owocny, no to uczeń musi uznać autorytet nauczyciela w punkcie wyjścia, musi mu zaufać i pamiętać, że jest to osoba, która wie więcej. Ale nauczyciel musi pamiętać, że prawo do nauczania nie daje mu pełnej władzy nad uczniem, ani tym bardziej nie zwalnia go z odpowiedzialności budowania swojego autorytetu, swojego etosu, poprzez nieustanne doskonalenie moralne i intelektualne. Człowieka nie określa funkcja, którą pełni, ale to funkcja jest określana przez człowieka, który ją pełni. Jak pisał Arystoteles, cześć jest nagrodą za dzielność etyczną i przyznaje się ją tylko tym, którzy są etycznie dzielni. Podsumowując, jeżeli dostrzegamy jakikolwiek kryzys w edukacji, to on wynika z kryzysu, w jakim znajduje się sam człowiek, jako rodzic, jako nauczyciel, jako ustawodawca, jako polityk. Kryzys połączony z władzą prowadzi do deprawacji, bo sprawia, że zamiast wykonać pracę nad sobą, próbujemy zmieniać rzeczywistość tak, aby nie było widać naszych wad i błędów. Właściwy cel edukacji będzie natomiast realizowany tylko wówczas, gdy będzie ona zorientowana na integralny rozwój człowieka jako bytu osobowego, czyli rozumnego i wolnego. Łatwo jest powiedzieć, że edukacja znajduje się w kryzysie, ale pamiętajmy, że za edukacją, szeroko rozumianą, stoją konkretni ludzie i ich konkretne, wolne decyzje. Jeżeli one są niewłaściwe, to wynikają z błędu poznawczego, którego kryzys jest konsekwencją. I chociaż błędy poznawcze są wpisane w niedoskonałą naturę człowieka, no to ma on szansę jeśli nie powinność, je dostrzec i naprawić. I wtedy kryzys, jaki dotknął jakiejś sfery jego życia, w przypadku mojego wystąpienia edukacji, stanie się kryzysem konstruktywnym. Dziękuję.